Jednym z najczęściej wybieranych rodzajów bagażu motocyklowego są kufry. Zdecydowałam się na zakup kufrów bocznych Givi Alaska wyposażonych w wygodny system montażowy monokey, dzięki któremu używam jednego kluczyka do otwierania kufra i zdjęcia go ze stelaża. Jeden kufer ma pojemność 36 litrów, więc zyskałam 72 litry, w których mogę zmieścić naprawdę dużo. Ten bagaż przetrwa chyba wszystko, nawet błotnisty wyjazd z parkingu jednego z najbardziej popularnych festiwali.
Dajesz, dajesz!
Zobaczcie, ile można spakować do tych kufrów i przede wszystkim, jak łatwo montuje się zarówno kufry, jak i stelaże. Jestem Kasia, witam na kanale Tylko Jazda. Zapraszam. Jeśli rozważacie zakup kufrów czy jakiegokolwiek innego bagażu motocyklowego, warto skorzystać z konfiguratora dostępnego na mototour.com.pl, w którym znajdziecie akcesoria pasujące do Waszego motocykla. Ja już wybrałam, więc biorę się za zakładanie. Sprawdźmy, co my tu mamy. Stelaże jak stelaże, ale to, co trzeba podkreślić, wszystko jest bardzo dobrze zabezpieczone. Ten karton interesuje mnie bardziej. Porządnie zapakowane. Do wyboru były srebrne i czarne kufry. Jak widać, ja wybrałam czarne. Kufer nie należy do najlżejszych, ale jest bardzo solidnie wykonany. Jest aluminiowy, zawiasy są ze stali nierdzewnej, a profile i szlufki do paska wykonane są ze wzmocnionego technopolimeru, tak żeby nie uszkodzić kufra w momencie położenia motocykla. Na górnej pokrywie znajduje się naklejka z QR kodem, pod którym kryje się instrukcja.
Przystępujemy do montażu. Zaczęłam od rozłożenia wszystkiego, co dostałam w zestawie. Każdy krok jest wyraźnie zaznaczony w instrukcji i każdy bez problemu poradzi sobie z montażem stelaży, pod warunkiem, że będzie miał odpowiednie narzędzia. Wystarczy dopasować śrubki i podkładki do dobrych miejsc. Miałam do pomocy swoje maluchy, które jednak bardziej przeszkadzały niż pomagały. Udało się założyć stelaż z jednej strony, więc teraz analogicznie robię z drugą. Dodatkowo należy zamontować wspornik łączący i stabilizujący stelaże. Trzeba też zamontować końcówkę zabezpieczającą kufer przed ewentualnym uszkodzeniem przez spaliny z wydechu. To już prawie koniec, ale tutaj mamy jeszcze coś. W zestawie z kuframi dostałam jeszcze zapasowy zamek i blokadę zabezpieczającą przed spadnięciem kufra i ułatwiającą pakowanie. Zamontuję ją, bo lepiej mieć niż nie mieć. Sami spójrzcie, jak łatwo założyć i zdjąć ten kufer. System monokey to świetne, wygodne rozwiązanie, które mogę polecić. V-Strom z kuframi prezentuje się jeszcze bardziej rasowo. Pierwsza trasa tym zestawem była do lubelskiej przystani motocyklowej, z której film znajdziecie na tym kanale. W tym sezonie szczególnie mocno upodobałam sobie wyjazdy pod namiot, więc jak wybieram się w trasę, to dodatkowo biorę 40-litrową torbę na siedzenie Givi, w której przewożę właśnie namiot, materac, pompkę i śpiwór. Jak widać, same kufry też są bardzo pojemne. Przypominam, jeden kufer ma pojemność 36 litrów. Rzeczy zawsze pakuję do siateczek i wkładam do kufra. Na ostatnim festiwalu, na którym byłam, było bardzo dużo deszczu i większość trasy powrotnej również przejechałam w deszczu, a mimo wszystko w kufrach było sucho. Po wyjeździe z parkingu były całe zabłocone, ale rzeczy wciąż były suche. Do kufrów dostępne są różne akcesoria, jak na przykład torba wodoodporna, uchwyt na bidon czy kanister, dodatkowa rączka ułatwiająca przenoszenie kufra, lampka wewnętrzna i odblaski.
Nie trzeba obawiać się obniżenia komfortu jazdy, bo przy spokojnej jeździe można wręcz zapomnieć o tym, że jedziemy z kuframi. Gorzej jest na trasie szybkiego ruchu podczas silnego wiatru, ale w takich warunkach to i bez kufrów nie jest przyjemnie. Producent podaje informację, że dopuszczalna maksymalna prędkość jazdy z kuframi to 120 km na godzinę. Do tej prędkości można mieć pewność, że kufry, pomimo tego, że tak łatwo je zamontować, będą solidnie umiejscowione na stelażach i nie spadną podczas jazdy. Pamiętajcie, że zawsze warto upewnić się, że odpowiednio docisnęliśmy kufry przy zakładaniu. Podsumowując, ja tym V-Stromem z kuframi Givi Alaska przejechałam już ponad 7000 km i ten czas pozwolił mi utwierdzić się w przekonaniu, że to dobra inwestycja. Moje preferencje co do bagażu motocyklowego już znacie, a teraz Wy dajcie znać, w co pakujecie się na wyjazdy motocyklowe. Jeśli szukacie bagażu motocyklowego, który w jak największym stopniu spełni Wasze oczekiwania, zajrzyjcie do konfiguratora albo skontaktujcie się z doradcami ze sklepu Mototour, którzy jako doświadczeni motocykliści pomogą Wam wybrać to, co sprawdzi się najlepiej. Ja zbieram się w kolejną trasę. Jeśli chcecie być na bieżąco z tym, co się u nas dzieje, zapraszam na naszego Facebooka, Instagrama i TikToka. A jeśli podobał się ten materiał, zostawcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Lewa w górę, cześć!